Siemanko, ogólnie to jesteśmy w Sopocie.
To jest ładnie.
Tam jest woda.
Lody gofry, lody gofry. Madzia. Krzywego domu? Tutaj.
Krzywy dom.
Powiedzcie ser po sopocku.
<laughs> Ser.
Ser.
Ale po sopocku miałem.
Ser po sopocku.
Ser po sopocku.
Dobra, no. Wygląda najfajniejszy balon świata.
Łukasz pękł balon.
Sam pękł. Nie obwiniaj mnie.
Jesteś dumny z siebie?
Wedlu, narobił wiochy.
Nie obwiniaj mnie. No. Tak, robiłaś tak kiedyś.
Boję się.
Dawaj.
A ty małym krzesełku się nie bałaś.
Co Zuśce chcesz?
O Jezu.
Kiełbaskę?
<laughs>
Daję kiełbaskę.
To było celowe.
Tak, ale udało się.
Siema. Ogólnie to pada deszcz i mamy takie fajne z Rossmanna.
Jak ty nagrywasz?
Takie o. Ja mam pomyśl jak dziecko. Ja zawsze myślę jak dziecko.
To prawda. Ja mam bije od ciebie sama radość.
A od Wiktorii zawsze bije sama radość.
No, bardzo dużo.
<laughs>
Czekaj, co?
Siemaneczko widzowie, smacznych lodów, bo już cieplutko. I zrobiliśmy sobie dzisiaj z Łukaszem taką wycieczkę, bo chciałam sobie kupić koraliki jakieś z kamyków do mojego sklepiku, do którego link będziecie mieli w opisie, tym razem nie zapomnę. I no się, jak przyjechaliśmy do tego sklepu, a przyjechaliśmy bardzo długo, bo jechaliśmy godzinę tramwajem w dusznocie, to zatrzymaliśmy się na takim przystanku, co jest plaża Brzeźno i tam niestety nie można było się rozejrzeć, tam po prostu się odbierało, jak się zamówiło przez stronę. W Gdańsku można było odebrać, bo ja już zamawiałam tam przez stronę i bardzo mi się podobały ich Korallo, w ogóle polecam. Jak nie zapomnę, to link w opisie. I teraz wzięliśmy sobie lody. Łukasz idzie po wodę i drugiego loda sobie. I idziemy na plażę, bo skoro już tu przyjechaliśmy, to nie będziemy się teraz wracać tylko po to, żeby się wrócić. Więc połazimy sobie chwilę po plaży i będziemy jechać do takiego drugiego sklepu, którego nie znałam wcześniej. Mam nadzieję, że jest otwarty. Piszę na Google, że jest zamknięcie o 16 dopiero. Łukasz sobie idzie nóżki pomoczyć.
I lepiej?
Zimne strasznie, ale lepiej.
<laughs> Siemanko, jesteśmy przy obiekcie historycznym, mianowicie przy dawnym domu Bolesława Prusa. Nie spodziewaliśmy się, że go tu spotkamy, ale no, spotkaliśmy.
No, ale zajdziemy na herbatę.
Tak. A więc ogólnie siedzimy w kuchni. Tam z tyłu jest Kaszka.
<laughs> Jak z monitorem.
Nie.
I przygotowujemy wam następny filmik. Znaczy nie wiem, czy to będzie przed czy po, bo teraz nagrywam vloga, a tam to będzie czy challenge.
Jest na dole.
I jakby obsługa w tym sklepie była tak miła i tak profesjonalna. W sensie ja się zapytałam, dostałam odpowiedź, wszystko było jakby... Ale nie śmiejcie się, ja dostałam miłą odpowiedź.
Bo nie śmieję się z tego.
A równie dobrze jakby mogła baba mi tak sucho odpowiadać. A tak to ten, jeszcze rabat dostałam.
No, nie wiem, o czym mówię.
No, Magda trochę sama nie wie, o czym mówi.
Jeszcze dostałam rabat w tym sklepie.
<laughs>
Także polecam, wystawię im na pewno, jak nie zapomnę, opinię dobrą na Google.
Zapomnij.
Nie zapomnę.
Nie zapomnij.
I taka była nasza przygoda.